Laudetur Jezus Chrystus. Niedawno miałem okazję pod filmikami poczytać różne komentarze, zarówno na portalu wsensie.pl, jak i na moim kanale. I powiem Wam szczerze, że te komentarze dały mi trochę do myślenia, dlatego że mam takie wrażenie, że niektórzy oczekują, że ja w 15-minutowej konferencji wyczerpię cały możliwy wątek. Powiem wszystko, co powinienem powiedzieć. Załóżmy, że powiedziałem coś na temat mężczyzn i od razu oburzenie, że na temat kobiet też powinienem powiedzieć. Ale zdajecie sobie Państwo sprawę, że to jest 15-minutowa konferencja. W związku z tym, jeżeli coś nie pojawi się na jednej konferencji, pojawi się z czasem na drugiej. Tylko trochę cierpliwości i o to proszę i myślę, że wspólnie dojdziemy do jakiegoś konkretu. Natomiast bardzo proszę o modlitwę za mnie. Bardzo proszę i myślę, że bez tego nie udźwigniemy wspólnie tego, co Kościół ma do zaproponowania. Dzisiaj chciałbym podać kolejny temat. Podałem o wdzięcznej nazwie Bóg versus nauka, dlatego że czasami rozmawiam sobie z tak zwanymi pseudonaukowcami, czyli z młodzieżą, która rozpoczyna jakąkolwiek dyskusję od argumentu z naukowego punktu widzenia, proszę księdza. I najfajniejsze jest to, że ich wiedza czerpana jest z Wikipedii. No bądźmy szczerzy, jest to wiedza znikoma. Ja też nie podaję się za jakiś wielki autorytet, jestem cały czas człowiekiem poszukującym, lubię doszukiwać się wielkich konkretów, lubię czasami pogrzebać sobie w świecie nauki, natomiast chciałbym pokazać Wam pewien sposób rozumienia Kościoła, tak jak przedstawia pewne treści w Piśmie Świętym, takie tematy drażliwe, na przykład stworzenie świata, stworzenie człowieka. Dosyć często słyszę taki argument, proszę księdza, ale Bóg Starego Testamentu to jest Bóg, który jest tyranem, on lubił krew, ja w takim razie nie chcę mieć z takim Bogiem nic wspólnego. No słuchajcie, ja też nie. Nie chcę mieć z takim Bogiem nic wspólnego. Co innego, kiedy mówimy o krwi męczenników, ale o tym będzie zupełnie inny odcinek. Natomiast jeśli chodzi o Pana Boga, posłuchajcie. Pan Bóg na kartach Pisma Świętego, które pisane było przez człowieka pod natchnieniem Ducha Świętego, Autorzy próbowali przekazać i pokazać nam Boga, który odkrywany został różnymi etapami. Czyli pierwszy etap to przedstawienie Boga, który jest Bogiem potężnym. Boga, który stworzył świat z niczego. Creatio ex nihilo. Czyli mamy taki początek. Później nagle okazuje się, że drugi etap to jest Bóg, który prowadzi wojny. Bóg, który w tamtej kulturze przychodzi do człowieka, jest blisko niego, mówi, w jaki sposób mają walczyć, mówi, w którą stronę powinni pójść. Gdyby wtedy przyszedł Jezus Chrystus i powiedział: miłujcie drugiego człowieka tak jak siebie, myślę, że spotkałby się z wielkim niezrozumieniem. Dlatego Bóg musiał objawiać się człowiekowi etapami, tak aby ten łatwiej mógł przyjąć właśnie tego Boga. Później mamy kolejny etap. Bóg wybiera sobie naród wybrany, wyprowadza go z Egiptu, idą razem, towarzyszy człowiekowi, daje mu konkretne prawa. Który Bóg byłby tak bliski człowiekowi jak Bóg chrześcijan? No który? Zatem mamy ostatni etap. Jest to etap, w którym przychodzi Jezus Chrystus. Jezus Chrystus, który jest i Bogiem, i człowiekiem, który za to, co miał do przedstawienia, za to, że mówił prawdę o Bogu, umarł na krzyżu dla naszego zbawienia. Ostatni etap, który mówił: macie kochać Boga ponad wszystko, a drugiego człowieka tylko tak jak siebie. Oczywiście w dzisiejszych czasach to wszystko jest przewartościowane. Drugiego człowieka kocha się ponad wszystko, a Pana Boga spycha się na kolejny margines. Ale oczywiście są to ludzie, którzy nie do końca są w stanie zrozumieć, że ktoś, kto kocha Boga, zawsze będzie kochał człowieka. Temat drugi. Stworzenie świata. No tutaj bardzo często pojawiają się dyskusje typu: proszę księdza, jakie to jest nienaukowe, jakie to jest nienaukowe, że Bóg stworzył świat w 7 dni. Przecież to jest niemożliwe. Każdy szanujący się naukowiec wie i zaczynają się oczywiście tutaj różnego typu argumentacje. I ja wiem oczywiście, że tutaj pod wpisami także pojawi się milion argumentacji. Natomiast spróbujcie zobaczyć, w jaki sposób Pismo Święte na to patrzy. Pismo Święte mówi wprost. Bóg przez 6 dni stwarzał świat, siódmego odpoczywał. Oburzenie wielu młodych ludzi, którzy mówią, że to jest nienaukowe. Ale każdy, który w tamtej kulturze czytał to słowo, doskonale rozumiał, co Pismo Święte próbuje przekazać. Nas w Kościele nie interesuje, w jaki sposób Bóg stworzył świat. Mam nadzieję, że to nie jest jakieś wielkie odkrycie dla was, ale nie interesuje. Na pytanie, jak został stworzony świat, odpowiada nauka. Kościół odpowiada na pytanie, dlaczego.
W tamtej kulturze kochano liczby. Cyfra 3, 10, 7, 40 i wiele innych. I te cyfry miały nam pokazać pewien konkret. Na przykład, kiedy pojawia się cyfra 3, to oznacza całkowitą zmianę myślenia. Czyli ktoś był nienawrócony, nagle spotykał Boga w swoim życiu. Ktoś nie żył, nagle powstaje z martwych. Czyli cyfra 3, która miała bardzo dużo przekazać. Pismo Święte jest pisane właśnie pod takim natchnieniem. Kiedy pojawia się cyfra 7, to nie oznacza, że Bóg w 7 dni stworzył świat. Znaczy, może. Ale cyfra 7 oznacza, że świat stworzony przez Boga jest doskonały. I tutaj może pojawić się kolejne oburzenie, bo przecież widzimy wojny, widzimy to, co się dzieje, ale to już człowiek ten świat takim uczynił. Pomysł Boga jest zupełnie inny. Czyli kiedy czytamy, że Bóg stworzył świat w 7 dni, oznacza, że świat stworzony przez Boga jest doskonały. Koniec, kropka. Temat kolejny. Stworzenie człowieka. I tutaj pozwolę sobie, aby zacząć od pewnego kawału, który kiedyś słyszałem. Przychodzi przysłowiowy Jasio do mamy i zadaje standardowe pytanie. Mamo, powiedz mi, skąd ja się wziąłem? No i mama lekko zdezorientowana uśmiecha się, mówi, no jak to, Jasiu, Pan Bóg cię stworzył. A, no to fajnie, fajnie. Jasiu jednak nie daje za wygraną. Idzie za chwilę do taty i pyta, tato, tato, powiedz mi, skąd ja się wziąłem? A że tato był człowiekiem niewierzącym, z pewną dumą mówi, no jak to, Jasiu, przecież pochodzisz od małpy. No ale mama powiedziała, że Pan Bóg mnie stworzył. Nie, Jasiu, idź jeszcze raz zapytaj mamy, ciekaw jestem, co odpowie. Jasio jeszcze raz bezradny idzie do mamy i pyta, mamo, powiedz mi tak szczerze, skąd ja się wziąłem? Bo ty mówisz, że od Pana Boga, a tata mówi, że pochodzę od małpy. Mama się uśmiecha i mówi, Jasiu, ale tato mówił o pochodzeniu swojej rodziny. I oczywiście wyszedłem od takiego kawału, żeby pokazać pewien zdrowy dystans. Nawet w Piśmie Świętym mamy dwa opisy stworzenia człowieka. W Księdze Rodzaju. Jeden obok drugiego. Jeden zaprzecza drugiemu. To coś jest nie tak. Nawet autorzy Pisma Świętego nie zwróciliby na to uwagi? Poszło do druku z błędem? Nie, kochani. Tylko nas w Kościele naprawdę to nie interesuje, w jaki sposób powstał człowiek. Kościół odpowiada na pytanie, dlaczego? Dlaczego powstał człowiek? Wiecznie powracające pytanie filozofów, diati, czyli pytanie o początek. Nauka niech zajmuje się tym, w jaki sposób, ile to trwało. Mamy w Kościele teorię ewolucji. Wielu powołuje się na nią, tak jak byłaby to absolutna pewność.
Jan Paweł II ciekawie o tym mówił. Mówił, że teoria ewolucji to jest jedyna, najlepsza teoria, którą mamy, dopóki świat nie wymyśli czegoś lepszego, ale uwaga, podkreślał, że to tylko teoria. Nie można na to patrzeć jak na absolutną pewność. Nie mamy nic lepszego, tego się trzymamy. Na przykład mamy potop. O, to jest temat czwarty, który chciałbym po prostu przedstawić, zachęcając do tego, niech każdy szuka w mądrych katolickich źródłach, o których wspomniałem już w jednym z wcześniejszych odcinków, do których Kościół zastrzega sobie prawo. Czyli tutaj uprzedzam oczywiście Wikipedię, różne jakieś protestanckie źródła. Zostawiamy to na boku, trzymamy się tego, co Kościół naprawdę ma w swojej mądrości. I teraz uwaga, potop. Myślę, że mam nadzieję przynajmniej, że jesteście tego świadomi. Potop to nie jest jakaś nowość, która jest w Piśmie Świętym. Oczywiście autorzy mieli przedstawić gniew Boga. Mieli pokazać, w jaki sposób Bóg potraktuje człowieka, kiedy ten tak bardzo będzie się od niego oddalał. Ale ta historia jest znana już ze starożytności. Niejaki Gilgamesz zamieścił to na swoich tablicach. Więc jeżeli ktoś z nas dostałby takie natchnienie, załóżmy, pokaż mi konstrukcję silników odrzutowych. Nie znam się na tym, nie mam pojęcia, w jaki sposób powinienem ugryźć temat, więc wchodzę do jakiegoś konkretnego źródła, Ctrl-C, Ctrl-V, dodaję ewentualnie jedno swoje zdanie. Czy to jest moja praca? No tak, skopiowana, ale jednak ja się pod tym podpisałem, zrobiłem taką pracę. I trochę podobnie zrobili autorzy Pisma Świętego. Mieli pokazać gniew Boga. Nie wiedzieli, w jaki sposób powinni o tym powiedzieć, więc wykorzystali już znaną historię, a wszędzie tam, gdzie można było użyć słowa Bóg, kiedy mogli pokazać gniew Boga, robili to. Czyli zobaczcie, Pismo Święte to nie jest kwestia błędów, pomyłek. Tylko Pismo Święte zupełnie inną historię próbuje nam przekazać. Bardzo łatwo się pogubić, kiedy człowiek będzie czytał to po swojemu. Dlatego tak istotne są komentarze. I zdaję sobie sprawę z tego, że dosyć często możemy powoływać się na prawdziwych naukowców. Na przykład Stephen Hawking. Człowiek, który był wybitną postacią, wybitną jednostką, zajmował się czarnymi dziurami i ludzie, powołując się na niego, próbują pokazać tego, że Kościół jest w pełni nienaukowy. No ale bądźmy szczerzy. Pana Boga nie da się zamknąć w jakichś klamrach, w naszym myśleniu ludzkim. Bóg jest ponad tym wszystkim. Jeżeli ktoś zajmował się tylko i wyłącznie wąską dziedziną, no to tylko w tym będzie specjalistą. Taki człowiek, choć wybitny, nie będzie w stanie jednoznacznie stwierdzić, że Boga nie ma.
I owszem, wiem, że takie komentarze też wywołają oburzenie, ale chcę, żebyśmy poznali ten sposób myślenia. Bóg jest ponad tym wszystkim. Bóg jest Bogiem wielkim. Zatem chcę, żebyście uczciwie poszukiwali prawdy. Poznajcie prawdę, a prawda was wyzwoli. Warunkiem jednak jest to, że uczciwie będziemy poszukiwali. Będziemy zadawali pytania, próbowali znaleźć odpowiedź. Jeżeli ktoś już z definicji sam sobie udzielił odpowiedzi, a szuka tylko potwierdzeń, w ten sposób nie jest rzetelnym naukowcem. A w końcu myślę, że każdy za takiego się nie ma. Rzetelni naukowcy. Zatem proszę, uczciwie poszukujcie prawdy. Bardzo lubię zdrowy dystans Pisma Świętego, który tak czasami ironicznie potrafi podejść do człowieka i pokazać, przedstawić pewne sprawy. A mianowicie Pismo Święte mówi: głupi są z natury wszyscy ludzie, którzy patrząc na stworzenie, nadal nie odkryli Stwórcy. Jeżeli ktoś chciałby tak szczerze podyskutować sobie na temat Kościoła, wiecie, w internecie każdy mądry. Natomiast chciałbym, żebyście sięgnęli do naukowca kościelnego, do poprzedniego papieża Benedykta XVI, Józefa Ratzingera. Poczytajcie jego pisma i z nim spróbujcie podyskutować. Jeżeli uda wam się obalić to, co on próbuje przedstawić na temat stworzenia świata chociażby, myślę, że będziemy tacy mali. Pamiętam, jak kiedyś próbowałem przygotować króciutkie kazanie na temat wprowadzenia do mszy świętej, na temat mszy świętej. Wziąłem wtedy książkę do ręki właśnie Józefa Ratzingera, w którym myślałem, że uda mi się w krótkim czasie przygotować 10-15 minutowe kazanie o mszy świętej. Po 50 stronach zorientowałem się, że on non-stop pisze o kosmosie. Dla niego to jest tak oczywiste. Zanim powiem o mszy świętej, muszę wytłumaczyć działanie kosmosu. I myślę, że naszym zadaniem jest sięgać do źródeł. Ludzie, którzy powołują się na kazania na przykład jakiegoś księdza, bo jakiś ksiądz powiedział to czy tamto. No powiedział. No i co z tego? Owszem, ksiądz powinien być głosem Kościoła, powinien być zawsze rzetelnie przygotowany, powinien sprawdzić to, co chce przekazać, natomiast dobrze wiecie, że jest różnie. Czyli pierwsza rzecz, musimy nauczyć się takiego zdrowego dystansu i pamiętać, że na przykład ludzie wierzący nie powinni od razu nastroszyć piórek w momencie, kiedy rozmawiają z niewierzącymi. Ale także w drugą stronę oczekujemy szacunku, czyli ludzie niewierzący nie powinni od razu zatykać uszu, kiedy próbują rozmawiać z ludźmi wierzącymi. W Kościele sprawa jest prosta. Nasza religia, czyli religia chrześcijan, to nie jest religia księgi. To jest religia osoby. Czyli najważniejsze dla nas jest nauczanie Jezusa.
I myślę, że to jest już problematyczne w dyskusjach, bo kiedy ktoś mówi, że nie chodzi do kościoła, nie będzie przyjmował Komunii Świętej, no to w zasadzie dyskutuje z tym, co Jezus powiedział, a nie ksiądz Michał, czy ksiądz Robert, czy jakikolwiek inny ksiądz. Czyli najpierw mamy osobę Jezusa, później mamy naukę Pisma Świętego, później mamy oficjalne nauczanie ex cathedra, czyli encykliki, adhortacje. To z tym dyskutować, a nie z tym, że jakiś ksiądz kiedyś na wpisie gdzieś powiedział coś nie tak. Później mamy grubą krechę i dopiero pod tym mamy kazania księży, ich prywatne wypowiedzi. Często ludzie powołują się na to, że papież jeden czy drugi, w obecnych czasach na przykład papież Franciszek, lecąc samolotem powiedział to czy tamto. No ale to jest jego prywatne zdanie. To nie jest oficjalne nauczanie Kościoła, a my tego mamy się trzymać. To jest dopiero nienaukowe. Kiedy ludzie cytują jednego czy drugiego księdza, nie znając, co mają do powiedzenia encykliki, nie znając, jak Pismo Święte próbuje przekazać prawdę, nie znając w ogóle osoby Jezusa Chrystusa. I o to proszę, nie bawmy się w pseudonaukę, poszukujmy prawdy. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.